Пожалуйста, всегда держите свой багаж рядом с собой. Не оставляйте багаж и личные вещи без присмотра.
Rosyjska delegacja poniosła ogromne straty, gdy została ostrzelana.
Szacuje się, że w bazie w Kastowi zginęło 158 osób, a ponad 200 jest rannych. Świadkowie mówią o co najmniej kilku wybuchach. Eksplozje były widziane z kilkudziesięciu kilometrów.
Władze Kremla obwiniają Urzykistan za, jak to określają, brutalny i nieuzasadniony atak. Nawołują przywódców z całego świata do uznania SWU za organizację terrorystyczną.
101. Пожалуйста, пройдите к выходу на посадку.
Urzykistan to od dawna wylęgarnia terrorystów. Czy ktoś podjął kroki w tej sprawie?
Ależ oczywiście, że nie.
Wyraźnie widać, że SWU cieszy się wolnością i możliwe jest, że ma broń, którą może zagrozić Moskwie. Co z naszym bezpieczeństwem?
Дамы и господа, наш самолет завершил набор высоты. Можете расстегнуть ремни.
Zaczynamy serwować posiłki. Menu dostępnych dań znajdują się w kieszeniach siedzeń.
Piękna rodzina.
Dziękuję.
Rodzina jest najważniejsza.
Tak. Córka ma jutro urodziny.
O! Pani córka Rabia.
Skąd pan to?
Pani syn Tarik. I Khalid pani mąż.
Czy my się znamy?
Znam cię, Samaro. Byłaś żołnierką w SWU. Walczyłaś z ruskimi.
Tak. Lata temu.
Lata temu. Słuchaj mnie i nic nie mów. Przejmujemy ten samolot. Personel i ochroniarze są z nami. Tak jak i ty. Za Urzykistan. Chodźmy. Wstawaj!
Nie, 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 błagam, jest więcej!
Schodzimy. Daj mi kamizelkę. Witaj, Samaro. Znacznie przerosłaś moje oczekiwania.
Za kogo ty się masz?
Tu chodzi o to, kim jesteś, Samaro.
Co to jest?
Historia.
Ściągnij to ze mnie, pieprzony skurwielu!
Za to, co zrobisz, zostaniesz bohaterką.
Nikt ci nie uwierzy. Nie jestem terrorystką!
Nie. Jesteś żołnierką stworzoną przez Farę Karim do walki z Rosją. Walczysz o wolność.
Jesteś Rosjaninem, a ten samolot jest pełen Rosjan. Jak możesz zabijać swoich?
Nie, to nie ja ich zabijam. Tylko ty.
Poniżej 2,5 tysiąca metrów.
Za Urzykistan, Samaro. Za rodzinę. Nie zostawiać śladu!
Daj mi ten telefon, pojebie! Odkręcę to!
Jesteś terrorystką.
Nie!
Wyglądasz. Przynieś to.
Pomocy! Dajcie mi telefon! Dajcie mi telefon! Dajcie mi telefon!
Wiadomość z ostatniej chwili.
W momencie zerwania łączności na pokładzie znajdowało się 133 pasażerów i 9 członków załogi.
Rosyjski samolot pasażerski przed chwilą rozbił się w Urzykistańskiej. Władze podejrzewają, że katastrofa nie była dziełem
Zaczął bardzo szybko opadać.
Urządzenie
Nagła
przypadku.
nagrywające w kokpicie o kluczowym znaczeniu dla
utrata.
Urządzenie nagrywające w
dochodzenia.
Filmy z telefonów
kokpicie o kluczowym znaczeniu dla dochodzenia.
Filmy z telefonów pasażerów mogą również wyjaśnić, co się wydarzyło.
Kilka godzin po ataku rakietowym na bazę wojskową Arkłow.
Rosyjska delegacja poniosła ogromne straty, gdy wynikło, że oba zdarzenia mogą być powiązane.
Będzie tolerować żadnego rodzaju terroryzmu.
Moskwa prowadzi dochodzenie. Napięcie nie było tak duże od czasu.
To na pewno była robota Makarowa.
W ciągu 3 dni narobił więcej.